Mam na imię Iwan, a ta historia zaczęła się ponad 2 lata temu. Mój bliski przyjaciel Ben zaczął spotykać się z pewną dziewczyną. Byliśmy raz na imprezie i wydawała się być bardzo miła, jednak po jakimś czasie zaczęło robić się dziwnie. Pod jej wpływem Ben zaczął się zmieniać. Zawsze był bardzo cichym i ugodowym facetem, więc jej na to pozwalał. Ta kazała mu przefarbować włosy i zapuścić brodę. Nie widziałem go przez około rok, a gdy w końcu się spotkaliśmy, Ben już nie był tą samą osobą. Mówił jak starzec i wyglądał, jakby w ciągu tego roku postarzał się o jakieś 40 lat, a mieliśmy wtedy po 19. Zacząłem się o niego martwić i pomyślałem, że ktoś nim manipuluje, więc poszedłem do jego mieszkania i zadzwoniłem do drzwi. Dzwoniłem przez jakieś 3 minuty, zanim ktoś w końcu mi otworzył. W końcu Ben zaprosił mnie do środka i zaproponował herbatę, co wydawało mi się dziwne, gdyż nigdy jej nie lubił. Chwilę posiedzieliśmy, po czym poszedłem do toalety. Idąc korytarzem, dostrzegłem pokój, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Z ciekawości wszedłem do środka i zobaczyłem coś przerażającego. Na podłodze znajdował się duży, czerwony pięciokąt, na którego rogach leżały świeczki. Wszedłem głębiej, kiedy nagle drzwi za mną zatrzasnęły się. Odwróciłem się i zobaczyłem śmiejącego się Bena. Ewidentnie nie był to śmiech radości. Nagle Ben rzucił się na mnie, oplatając swoje dłonie wokół mojego gardła. Zaczął mnie dusić, a ja rozpaczliwie próbowałem wziąć najmniejszy wdech. Podniosłem zapaloną świecę i przyłożyłem ją do jego klatki piersiowej, a jego sweter zaczął się palić. Ben, krzycząc, upadł na ziemię i próbował ugasić ogień. Szybko wstałem i zacząłem kopać go po głowie, aż ten w końcu stracił przytomność. Wtedy usłyszałem krzyk kobiety dochodzący z korytarza. Zaparłem się i trzymałem drzwi z całej siły, nie pozwalając jej wejść do środka. Ta uderzała w nie, krzycząc: "Wpuść mnie do środka, nie zrobię ci krzywdy. Chciałam tylko użyć twojej duszy, aby Ben żył wiecznie." Wtedy Ben odzyskał przytomność, jednak kiedy mnie zobaczył, o dziwo nie próbował mnie zabić. Jego wzrok był kompletnie rozkojarzony. Gdy doszedł do siebie, podszedł do mnie i pomógł mi trzymać drzwi. W końcu jednak dziewczynie udało się je wyważyć, powalając nas obu na ziemię. Upadając, przypadkowo starłem kawałek czerwonej farby, przerywając krąg. Wtedy cała złość dziewczyny Bena zniknęła i wyglądała jak zupełnie inna osoba.
Zdezorientowany, natychmiast stamtąd wyszedłem, zabierając też Bena i ruszyliśmy do mojego mieszkania. Ten po drodze opowiedział mi całą historię. Przez parę pierwszych miesięcy związku było jak w bajce, jednak po czasie ta zaczęła prosić go o dziwne rzeczy, jak chodzenie do jakichś podejrzanych sklepów i kupowanie czarnych świec. Zaślepiony miłością, nie widział w tym nic złego i po prostu to robił. Pewnej nocy obudził się związany w środku namalowanego na podłodze znaku. Jego dziewczyna wypowiadała jakieś słowa w języku, którego nie znał. Wtedy poczuł rozdzierający ból w klatce piersiowej, a następne co pamięta, to gdy się obudził i zobaczył mnie trzymającego drzwi. Zacząłem trochę czytać i nawet zabrałem Bena do egzorcysty. Ten powiedział, że jego dziewczyna jest wiedźmą i wykorzystała go jako naczynie opętania demona. Po tym całkowicie zerwał z nią kontakt.